Czy wiedziałeś, że obudowa Signum 300 ARGB od naszego rodzimego producenta Endorfy to sprzedażowy hit? Ta kosztująca 349 zł obudowa komputerowa jest już fabrycznie wyposażona w aż 4 wentylatory Stratus z podświetleniem adresowalnym i kontrolą PWM. Wszystkie kluczowe otwory wentylacyjne wyposażone są w łatwe w czyszczeniu filtry przeciwkurzowe. Zapewnia nie tylko dobrą wentylację, ale i spokój z czyszczeniem wnętrza na dłuższy okres. Jesteś zwolennikiem chłodzenia cieczą? Dla Ciebie również mam dobrą wiadomość. Przy dość kompaktowych wymiarach Signum 300 ARGB obsługuje radiatory o wielkości do 360 mm. Jak przystało na współczesną konstrukcję, cały boczny panel roboczy wykonany został z hartowanego szkła. Wszystko to dostajesz z zachowaniem dobrej jakości wykonania względem ceny. Zainteresowany? Koniecznie wejdź na komputronik.pl i sprawdź sam.